Dobra, pogadamy trochę o storytellingu. Storytellingu wideo. Ja mam takie wrażenie, że jest trochę mityczny ten temat i tak różni ludzie mówią, piszą, ale tak naprawdę jak ktoś ogląda na początku, to mówi, o co im w sumie wszystkim chodzi. Dla mnie storytelling wideo to język, język, którego używamy. Czyli tak jak ja teraz mówię, jestem natywnym Polakiem, yy, co widać. Tak samo sztuka filmowania i montażu jest językiem, którego używamy, żeby opowiadać pewne historie. No i właśnie, jak w ogóle je opowiada? Na samym początku warto zadawać sobie pytania, czy ten film, który realizujecie, opowiada historię w sposób ułożony. Czy jest on otwarty, czy w środku jest jakieś mięso i czy na końcu jest on zamknięty. I warto to odnosić właśnie do jakiejś historii, która w waszym filmie się dzieje. Jeżeli dla przykładu pokazujecie samochód w waszym filmie, jedyne co ten samochód robi, to stoi, to mimo wszystko warto jest dograć na samym początku, jak wjeżdża na daną lokalizację, jak na przykład wysiada z niego bohater, kierowca, jakaś tam fajna dziewczynka, ograć te wszystkie <laughs> przebitki, odjeżdża, i na końcu na przykład odjeżdża z piskiem opon, oczywiście w zamkniętych warunkach, no bo żeby nie było mandaciku. To wszystko buduje nam jakąś historię. No i na pewno zawiera już jakieś elementy opowiadania historii, niż jakbyśmy nagrali po prostu stojący samochód na pięknej lokalizacji. Tak, ten film by był piękny, ale nie opowiadałby jakiejś historii. Ale czy wszystkie filmy muszą mieć jakąś historię i opowiadać ją? Ja osobiście uważam, że nie. Jest część filmów, które po prostu mają być dynamiczne, fajne, zachęcać, przyciągać uwagę i to też jest dobre. Nie popadajmy w spuszczalizm, tak po prostu.